I znowu pozbawiono mnie serca. Boli. Czuję, jakby ogień palił moje ciało. Zwęgla mnie żywcem. Zamienia w popiół.
Mówisz, że chciałbyś mieć serce? Słyszałeś może kiedyś opowieść o kukiełkowym żołnierzyku, którego marzeniem było żyć długo i szczęśliwie wraz z lalką baletnicą? Ale żołnierz nie miał serca i nie wiedział, skąd biorą się jego uczucia. Pewnego dnia jego właściciel chciał się go już pozbyć, więc wrzucił go w ogień. Ale nawet kiedy leżał w płomieniach, nigdy nie przestał patrzeć na baletnicę. Następnego ranka ludzie znaleźli w popiele maleńkie serce.
Pewnie tylko popiół w kształcie serca. Nie było prawdziwe.
Może, ale co jeżeli serca się rodzą z popiołów?
Jak śmiałeś umrzeć i złamać naszą obietnicę. Dobry żart. To tylko popiół. Pozostał tylko popiół. Gdybym tylko też mógł umrzeć w tym pożarze. Nie. W rzeczywistości nie chciałbym się nigdy urodzić. Ha? Nigdy się nie urodzić. Czy to wszystko, o czym marzysz?